Otrzymaliśmy przed chwilą na chwilę telefony. Tylko i wyłącznie w, tej, w tym miejscu możemy używać telefonów, później zostaną one nam zabrane, dlatego że poza tym namiotem i poza tym obrębem nie można w ogóle używać telefonów. Są one po prostu zakazane, więc nam zabierają telefony.
But today is the moment changing the history. They are the dreamer. They have the ambitions, want to deliver something is cool, unique, nobody have. It's the fastest car in the planet.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj witam się z wami z wyjątkowego miejsca, bo znajduję się właśnie w Niemczech na torze Peppenburg, tak się to prawdopodobnie nazywa, o ile nie przekręciłem. Niestety dokładnie nie wiem, dlatego że zostały zabrane nam telefony. Ja co prawda już telefon z mojej kieszeni mam, ale dosta- dostałem go dosłownie przed chwilą. Za chwilę wam powiem dlaczego. Zacznijmy od tego, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na torze podobnym do tego, na którym byłem około dwa tygodnie temu, czyli do toru Nardo we Włoszech, na którym był bity rekord ym, też przez samochód elektryczny, bo dzisiaj to jesteśmy na biciu rekordu. Tyle, że na torze Nardo, który był podobny do tego, on, on jest owalny, ma dwanaście kilometrów ponad, ten jest o kilkaset kilometrów, kilkaset metrów dłuższy, tylko że on ma długą prostą. I ten e, tor w Nardo we Włoszech, on służył do tego, żeby tam głównie bić rekordy i testować samochody przy takich maksymalnych takich parametrach tak długo, długofalowo, czyli to, co zrobił Mercedes, czyli jechał przez siedem dni, ponad siedem i pół dnia, e, przejechał e, czterdzieści tysięcy kilometrów. Tutaj, na tym torze, bardziej stawia się na bicie rekordów prędkości, dlatego że jak tutaj się obrócimy, możecie zobaczyć, za mną jest długa prosta, która ma kilka kilometrów, następnie ona tutaj zawija, mamy bardzo pochyły zakręt, w ten zakręt można wejść z prędkościami rzędu dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i on jest tak wyprofilowany, że po prostu nas dociska. Właśnie wjeżdżamy na tor Jedziemy Denzą i za chwilę wjedziemy na zakręt, który ma czterdzieści dziewięć stopni. Będziemy tam jechać z prędkością pewnie ponad dwieście kilometrów na godzinę. To właśnie tutaj został pobity rekord. Teraz pada deszcz, ale w tym momencie mamy sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. Właśnie jedziemy ponad dwieście kilometrów na godzinę, dwieście dwadzieścia i za chwilę wjedziemy na zakręt, który ma czterdzieści dziewięć stopni pochylenia, bez hamowania, dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Wow, to jest chore. O, ale przechył mamy teraz duży, zobaczcie. I kierowca może puścić ręce, dlatego że siła odśrodkowa działa tak, że auto jedzie prosto, pomimo tego, że tak w zasadzie w tym momencie jedziemy w takim przechyle mniej więcej. Wow. Zobaczcie, auto jedzie prosto samo. Niesamowite. dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę na zakręcie, bez trzymania kierownicy. Ten tor jest trochę inny od tego, na którym byłem ostatnio. I to właśnie tutaj, w tym miejscu, no naprawdę wydarzyło się coś historycznego, dlatego że yangwang U dziewięć, który stoi za mną, dosłownie kilka dni temu pobił rekord prędkości i pojechał czterysta dziewięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia dwa kilometra na godzinę. To właśnie tutaj przed chwilą mieliśmy demonstrację. Samochód nie jechał dzisiaj z pełną pręd-, prędkością. To nie jest tak, że ten re-, rekord został pobity teraz tutaj przy nas, tylko on był pobity kilka dni temu, a dzisiaj została zorganizowana taka oficjalna impreza, na której to wszystko jest, y, pokazane, na której dowiedzieliśmy się o tym, z jaką prędkością samochód przejechał, bo informację taką prasową dostaliśmy już troszeczkę wcześniej. No i fajnie, że dzisiaj można już publikować to wszystko, bo cały świat dzisiaj się o tym dowiedział. Najszybszy samochód na świecie oficjalnie teraz.
Look how this one!
Wow, czterysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę.
This is B Y D Hero.
Szybciej niż Bugatti Chiron.
Our engineer made this car. Thank you.
Okay, okay.
Yeah.
Thank you.
Jaki cichy. Niesamowite, to jest naprawdę historyczny moment. Właśnie w tym momencie samochód elektryczny stał się najszybszym samochodem w historii świata. Prawie pięćset kilometrów na godzinę. Yangwang U dziewięć. I teraz powiem Wam trochę więcej, co tutaj mamy i o co chodzi z tym samochodem. Yangwang to jest podmarka B Y D. B Y D, tak jak wiecie, jest wielkim koncernem, e, jednym z największych koncernów na świecie, który ma wiele podmarek swoich. Wy głównie kojarzycie B Y D jako po prostu B Y D, samochody osobowe, które są sprzedawane również w Polsce. Możecie kojarzyć też Denzę, którą ostatnio testowałem i, e, też Denza niedługo wchodzi do, do Polski, bo już w przyszłym roku. Możecie kojarzyć też Yangwanga z tych chińskich filmików, gdzie na przykład Lamborghini jest trollowane, bo Yangwang ma takie zawieszenie, że może sobie podskakiwać, może sobie podnosić przód, tył, zawieszenie, więc na pewno to widzieliście. Powiem Wam parę parametrów. Yangwang U dziewięć to jest wersja X taka, y, specjalna, to jest wersja, która jest w edycji limitowanej do trzydziestu sztuk, ale jest to wersja jakby produkcyjnej. Ten samochód ma baterię o pojemności sto kilowatogodzin. To jakby nie jest oficjalna informacja, nie udało mi się dojść dokładnie, jaka to jest pojemność, ale z tego, co za chwilę Wam powiem, to mniej więcej wynika. I to jest samochód, który jest na platformie, która ma za-, zawieszenie D S U S X, czyli właśnie to jest to zawieszenie, które pozwala w bardzo szybki sposób reagować i ten samochód, jadąc na przykład z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, jest w stanie przeskoczyć dziurę, przeskoczyć gwoździe na jezdni, tak jak możecie to, to zobaczyć teraz na przebitkach, więc to jest coś, ten samochód ma takie możliwości, jakich, ym, możliwości do tej pory żaden samochód nie miał. I dla mnie aż mam dreszcze, jak, ym, o tym mówię, teraz Wam to pokazuję, że ten samochód pojechał z prędkością prawie pięćset kilometrów na godzinę. Z-, zabrakło dosłownie trzy kilometry na godzinę. Jeżeli chodzi o parametry tego samochodu, to tak, tak, taką bardzo ważną i kluczową informacją jest to, że samochód ma trzydzieści C. Co to oznacza? To oznacza, że samochód może oddać trzykrotność pojemności swojej baterii, jakby mocy. Czyli jeżeli załóżmy mamy, ym, takiego elektryka, który może ładować się z mocą dwieście kilowatów i ma baterię sto kilowatogodzin, to oznacza, że on ma dwa C, czyli może ładować się z mocą dwukrotnie wyższą niż pojemność jego baterii. E, I teraz możecie sobie wyobrazić, co oznacza trzydzieści C, tylko że tutaj jest w drugą stronę to jakby pokazywane, że trzydzieści razy większą pojemność baterii, e, może samochód oddawać, taką moc. To oznacza, że ten samochód ma trzysta, e, trzy tysiące koni mechanicznych mocy, e, co wynika, bo B Y D, B Y D Yangwang oficjalnie tutaj się chwalą, że mamy tutaj, e, trzydzieści C, co oznacza, że bateria ma tutaj pojemność sto kilowatogodzin. Samochód może być oczywiście ładowany, e, techno-, w technologii flash charging, którą ostatnio testowałem na, I A A Mobility w Monachium, czyli może ładować się z mocą jednego megawata. I to, z jaką mocą ten samochód jest w stanie się ładować i jaką moc może on oddawać, to jest po prostu coś niesamowitego. I to właśnie to jest najważniejsza technologia, najważniejszy parametr tego pojazdu, który jest tutaj zaprezentowany, bo żeby rozkręcić koła do takiej prędkości, tutaj mamy ponad trzydzieści tysięcy obrotów na minutę, jeżeli chodzi o silniki. Też tutaj dużą nowością jest to i in, in, innowacją to, że tutaj na każdym kole mamy osobny silnik. To nie jest tak, że mamy centralny silnik na osi z przodu czy z tyłu, tylko tu mamy y, osobne silniki na każde koło. Dużą nowością są też opony, które stworzone zostały przez G T Tire specjalnie do podbicia tego rekordu, specjalnie do takich pojazdów i które mogą e, wytrzymać prędkości do pięciuset kilometrów na godzinę. Więc to jest też bardzo duża nowość, bo normalne opony po prostu przy takich prędkościach by się rozleciały. Do tej pory Bugatti Chiron było e, rekordzistą. To było auto spalinowe, które, które było na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o, o prędkość maksymalną. I w dniu dzisiejszym, jak podejdziemy sobie tutaj do przodu, to mogę Wam to dokładnie pokazać. B Y D pobiło y, ten rekord o około sześć kilometrów na godzinę. czterysta dziewięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia dwa kilometry. Na samochodzie możemy zobaczyć już podpisy zarówno na oponach, jak i też tutaj z przodu. Za chwilę sobie podejdziemy, może tutaj z moim operatorem. E, tutaj możecie sobie teraz zobaczyć, e, mamy kask kierowcy, który pobił ten rekord, stał się najszybszym kierowcą e, na świecie seryjnego samochodu. Mamy napisane liczby na, na masce. Możecie też się zastanawiać, dlaczego tutaj na samochodzie jest pełno taśm. Widzicie, tutaj samochód ma wszędzie taśmy dookoła. To dlatego, że tutaj musiały być wyeliminowane wszelkie takie elementy, które mogłyby powodować, po prostu tutaj jest bardzo duże tarcie przy takiej prędkości, dlatego wszystkie takie wnęki, szpary musiały zostać zaklejone po to, żeby aerodynamika była większa. I teraz wyobraźcie sobie, z jakimi oporami, z jakimi przeciążeniami, z jakimi e, po prostu mocami i trudnościami samochód musi się zmagać przy prędkości prawie pięciuset kilometrów na godzinę. Bo tutaj przy tak szybkiej jeździe, to tutaj już naprawdę e, powietrze zaczyna nam stawiać bardzo duży opór, zaczyna się robić bardzo duże tarcie. Na dole mamy mnóstwo karbonu, e, za chwilę sobie spróbujemy wejść do środka. E, Z takich ciekawostek jeszcze to ten samochód nie będzie raczej sprzedawany, znaczy ma wejść do Europy marka Yangwang w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, z tego co Stella powiedziała, ale na ten moment ten samochód będzie w tej limitowanej edycji ilości trzydziestu sztuk, więc nie będzie można go kupić, on będzie tylko dla wybranych osób. No i teraz możecie zadać sobie pytanie, po co? Właściwie po co Yangwang, po co B Y D to zrobiło? Więc może zapytajmy o to bezpośrednio Stellę Li, czyli wiceprezydent wykonawczą B Y D, i zobaczymy, co nam powie. Stella, first of all, big congratulations from me, from Poland, because I believe in electric vehicles and this means a lot for me to uh, reach this record with electric vehicle.
Stella, przede wszystkim wielkie gratulacje. Ode mnie, od Polski, ponieważ ja wierzę w samochody elektryczne i ten rekord dużo dla mnie znaczy. Udało się osiągnąć ten rekord pojazdem elektrycznym.
And I have a question, what does it mean for you, this, this record?
Mam pytanie, co ten rekord dla ciebie znaczy?
It's a big thing because, uh, in the beginning, nobody trusts electric car can deliver the same performance, the same emotional connection to the people.
To dla mnie wielka sprawa, bo na początku nikt nie wierzył, że samochód elektryczny może zapewnić takie same osiągi i emocjonalne połączenie z ludźmi.
But today is the moment changing the history.
Ale dzisiaj jest moment, który zmienia historię. Ten elektryczny samochód ma trzy tysiące koni mechanicznych i potrafi jechać czterysta dziewięćdziesiąt sześć przecinek dwadzieścia dwa kilometra na godzinę.
So then this electric car with three thousand horsepower and then can run as four hundred ninety-six point two kilometers per hour. It's the, the like a world record.
To światowy rekord, najszybszy samochód na świecie.
It's the fastest car in the planet.
Daje to teraz piękno i radość z
Yes,
So now give the beauty, the joy to drive the car.
prowadzenia. Rekord pobiliśmy na torze testowym A T P, bardzo wymagającym przy takich prędkościach.
Also, this is, uh, A T P's test is challenging.
Co ta technologia oznacza dla ciebie, dla B Y D i dla Yangwang?
what this technology mean for, for you, for B Y D, for, for Yangwang? Will you use this technology, which is shown here, in future um, normal car, or, or it's just for the special cars?
Czy wykorzystacie tę technologię, którą tu pokazujecie, w przyszłych normalnych samochodach? Czy to tylko dla takich specjalnych modeli?
Yeah, we will use a lot of technology for the our uh, like a normal car.
Tak, wiele z tych technologii trafi do naszych normalnych samochodów. Na przykład ogniwa Blade i konstrukcja Cell to Body będą stosowane we wszystkich autach elektrycznych B Y D, w samochodach D M I, czyli superhybrydach również.
For example, the blade cell and then cell design is for every B Y D electric car and then D M I car, which is super hybrid. And then also this car is the first time, it's also the like a four motors platform.
Ten model jest pierwszym, który korzysta z platformy czterosilnikowej. Każdy silnik napędza jedno koło.
This means each wheel will have the one motor.
Dzięki temu mamy trzy tysiące koni mechanicznych.
Then we have the three thousand horsepower.
To niesamowite.
That's amazing.
Nawet w konfiguracji tysiąc sześćset koni mechanicznych to drugie najmocniejsze auto na świecie.
We are like one thousand six hundred horsepower than the second most powerful like a car in the world.
Do tego dochodzi piękny design oraz zaawansowane technologie, jak krzemowy układ mocy, Silicon Carbide, od B Y D.
So this is means like, a, and also you see the design is so beautiful. Then a lot of technology, like a silicon carbide is from B Y D. And then even for the tires, first time for the Asian tires used for the sporty car.
Po raz pierwszy w sportowym aucie użyto też azjatyckich opon opracowanych specjalnie dla takiego projektu.
Then B Y D put a lot of science into the tire with from the silicon.
Włożyliśmy w nie ogrom pracy z zakresu nauki o materiałach.
And the silicon tire in our lab, we did almost thirty-four different formulation and simulation to make this happen.
W naszym laboratorium wykonaliśmy trzydzieści cztery różne formulacje i symulacje, aby to zrealizować. Dzięki temu wiele z tych rozwiązań będzie stopniowo trafiać do zwykłych aut, aby każdy mógł cieszyć się osiągami samochodów elektrycznych.
So a lot of technology now will implement into our like normal car, and then let people enjoy, let them to enjoy the performance of the electric car.
Dziś jesteśmy z tego bardzo dumni i podekscytowani, bo ten samochód wysyła jasny sygnał.
So this is today I'm so proud and so excited. <laughs> It's like this car will give the message.
Auto elektryczne może dostarczać prawdziwych emocji za kierownicą.
It's like electric car can be really deliver the emotional.
To nowy rekord.
So now it's the record.
czterysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na
Yeah, it's the new record.
four hundred ninety-six kilometers per hour, it's almost five hundred.
godzinę, czyli praktycznie pięćset kilometrów na godzinę.
Uh, what's gonna be next?
Co będzie dalej?
Maybe five hundred.
Może uda się osiągnąć równe pięćset kilometrów na godzinę, jeśli tylko będziemy mieli odpowiednio długi tor testowy.
Yeah, if we have a, like a long enough track, we may achieve that because in our lab, this car can run hundred kilometers.
Ale opony są przystosowane do prędkości do pięciuset kilometrów na godzinę, a nawet ponad pięćset.
Yeah, more than five hundred. The tire is more than five hundred. In our lab, we did a lot of simulation.
W laboratorium przeprowadziliśmy wiele symulacji, a dziś widzieliście naszych młodych inżynierów z różnych prowincji.
But also today you saw our like young engineer, they're from different, uh, different uh, province.
Są tak podekscytowani, bo w głębi serca to marzyciele.
Then they are so excited because in their heart, they are the dreamer.
Mają ambicje, chcą stworzyć coś fajnego, unikalnego, czego nikt
They have the ambition to deliver something is cool, unique, nobody has.
I was so impressed that they are very young.
inny nie ma. Byłem pod wrażeniem, jacy są młodzi, naprawdę
Very young. But then they are
Yes, they are.
bardzo młodzi.
like, but they are crazy people.
To szaleni ludzie.
I mentioned like
Yes.
Wielu mówi, że ja, Stella, jestem bardzo wymagająca, wręcz szalona.
uh, a lot of people say Stella is very like pushing, very crazy. But I guarantee you, they are ten times crazier.
Ale gwarantuję, że oni są dziesięć razy bardziej szaleni ode mnie.
But then they have big dream, they're working hard, they're dedicated.
Mają jednak wielkie marzenia, ciężko pracują, są oddani i właśnie dlatego udało im się coś stworzyć.
Now they make something happen. So this is something is demonstrate the whole world our engineer in B Y D were engineer.
To coś wyjątkowego, co pokazuje całemu światu możliwości naszych inżynierów.
We have one hundred twenty thousand engineers.
Jesteśmy firmą inżynieryjną. Mamy sto dwadzieścia tysięcy inżynierów R and D i tworzymy czterdzieści pięć patentów dziennie w każdy dzień roboczy.
Produce forty-five patents per working days. So then all the technology now, B Y D gave opportunity to make them to be available to really change people's life.
Dzięki temu technologia B Y D może być dostępna i naprawdę zmieniać życie ludzi.
So not only for this car, like recently we introduced flash charging.
I nie chodzi tylko o ten samochód. Niedawno wprowadziliśmy też flash charging.
And then flash charging,
Yeah, I saw the flash charging.
Widziałeś? W pięć minut można
yeah, exactly.
So amazing.
doładować czterysta kilometrów zasięgu.
So just five minutes, you can
Yes.
To prawdziwy przełom.
get four hundred kilometers. This flash charging was another game changer for people, especially in Poland.
Kolejny game changer. Szczególnie ważny na przykład w Polsce, gdzie ta technologia będzie działać perfekcyjnie.
Like our flash charging can do perfect in Poland. Yeah, you see, like we have a, a lot of technology in this car, but step by step, we have a mix of information and the technology give to the other car.
Widzisz, mamy mnóstwo technologii, ale wdrażamy je krok po kroku, udostępniając je innym modelom. Nasze przesłanie jest jasne.
So we want to tell everybody, just open your mind, be the dreamer, be the person changing your life.
Otwórzcie umysły, bądźcie marzycielami, zmieniajcie swoje życie. A do konsumentów kierujemy mocny sygnał.
And then also strong message to all consumers, electric car is available now, it's ready for you to take home and then start changing the like environment.
Samochody elektryczne są dostępne już teraz. Są gotowe, by zabrać je do domu i zacząć zmieniać środowisko.
So it will be possible to buy it in Europe?
Czy będzie można kupić to auto w Europie?
Yes, but uh, this one I have something to share with you.
Tak, ale muszę zdradzić sekret.
Okay.
Na B Y D yangwang Extreme ogłosimy specjalny program, limitowaną edycję, tylko trzydzieści sztuk na cały świat.
Yeah, B Y D, like a V nine Extreme, we, we will announce the program is a special edition, only thirty car available whole global.
Nie w każdym kraju będą dostępne.
Not every country have.
Wybierzemy klientów, którzy je otrzymają, bo to absolutnie unikatowa technologia, której nikt inny nie ma.
We will select a customer have this car because it's really the unique position nobody has.
Tak jak słyszeliście, to, co dla nas może być najważniejsze w tym wszystkim, bo sam rekord jest sam w sobie absurdalny. Po co to wszystko możecie się zastanawiać? Właśnie po to, żeby rozwijać technologie, które mogą być później wprowadzane do takich standardowych samochodów, którymi jeździmy na co dzień. Ja wierzę, że ta technologia się może do tego przyczynić. Tutaj w tej platformie E cztery mamy też dosyć dużą nowość, bo mamy baterię o napięciu tysiąc dwieście woltów. Znacie takie samochody jak chociażby Tesla czterysta woltów ma baterię, Kia osiemset woltów, Lucid dziewięćset dwadzieścia woltów w tej, e, topowej wersji. E, a tutaj B Y D i Yangwang poszli dalej, bo zrobili tysiąc dwieście woltów. To jest napięcie baterii, z którym się jeszcze nie spotkałem, co przede wszystkim przekłada się na to, że można z dużą mocą ładować i co przekłada się głównie też na to, że może ta bateria dużą moc oddawać po to, żeby rozpędzić się do takich prędkości i po to, żeby mieć właśnie tak absurdalne przyspieszenie, e, czyli, e, dwie sekundy do setki, nieco ponad dwie sekundy do setki. Zajrzyjmy sobie teraz tutaj do środka. Zobaczcie, mamy tutaj, e, karbonowy taki, taką klatkę bezpieczeństwa, mamy tutaj fotel, e, i tutaj to wnętrze trochę przypomina mi McLarena, jeżeli chodzi o taki ten wyświetlacz centralny. Nie jeździłem w sumie, ale tak, tak mi się to wydaje. Dużo sprzętu. No tutaj widać, że to jest auto stricte do przekraczania granic i do bicia rekordów, także na mnie to robi wielkie wrażenie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, bo no to trzeba przyznać, że naprawdę jest historyczny moment i cieszę się, że mogłem tu być. To dzięki wam mogłem tutaj być. Dzięki wam, e, zostałem tutaj zaproszony jako jedna z około trzydziestu osób z całego świata, także bardzo dziękuję za oglądanie i subskrybujcie dalej. Do zobaczenia. Cześć.